Zwariowaliśmy, ale będzie zajebiście. Denerwuję na maksa. Mam nadzieję, że dokończę ten filmik, móc się z wami podzielić przeżyciami z dzisiejszego dnia.
Tego dnia wypożyczyliśmy skutery i ruszyliśmy przed siebie, mijając piękne widoki filipińskiego krajobrazu. Wiedzieliśmy, że będzie mokro, będzie dziko i będzie wysoko, ale nikt z nas nie spodziewał się, że...
Na samym początku trzeba zjechać kilometrową tyrolką.
Tak. Ledwo dojechaliśmy na miejsce, a tu od razu uprząż, kaski, szybka instrukcja i lecimy nad dżunglą. Nogi w powietrzu, wiatr w twarz, z jednej strony lekki stres, z drugiej banan na twarzy.
Żyjemy. Super zjazd. Nie taki straszny, jak się wydało.
Przed wejściem do rzeki przewodnicy, którzy ogarniają temat od A do Z, tłumaczą, jak skakać, jak bezpiecznie lądować w wodzie. I tak zaczyna się właściwa część tej wyprawy. Wchodzimy do rzeki, woda chłodna, przejrzysta, otacza nas natura jak z filmu przyrodniczego. Idziemy przez skały, wzdłuż wodospadów, a co jakiś czas skok.
Powiem wam, że grubo. Co ja robię?
Aż w końcu największy, dziesięciometrowy pion w dół prosto do wody. Kto nie skacze, ten nie żyje. W sumie to nie ma innego wyjścia. Między skokami naturalne zjeżdżalnie. Cały czas towarzyszą nam widoki, które wyglądają jak z bajki. Wysokie ściany kanionu, wodospady, tropikalna zieleń, a na sam koniec mały bonus. Drzewo pełne nietoperzy. To była przygoda z kategorii tych, które zostają na długo. Jeśli jesteś na Filipinach i masz okazję spróbować canyoningu, rób to bez zastanowienia, bo takich emocji nie dostaniesz nawet w najlepszym parku rozrywki.